Dzień dobry, dobry wieczór moi drodzy widzowie kanału Marco Polska Piłka. <clears throat> Przepraszam za opóźnienie z tego programu, po prostu czekałem też na, na Filipa, ale niestety Filip nie mógł dzisiaj wystąpić tutaj w programie, więc no niestety będę musiał zrobić ten program sam. Wiecie, mam nadzieję, że was nie zanudzę. A więc tak jak, jak mamy w zapowiedzi, jest to w sumie podsumowanie trzydziestej drugiej kolejki tutaj Betclic pierwszej ligi. Nie będę się tu rozczulał nad kolejnymi meczami, bardziej będę chciał się skupić nad aktualną sytuacją po tych trzydziestu dwóch kolejkach, bo poznaliśmy już dwóch spadkowiczów. No i No i, i poznaliśmy zespół, który na pewno to już dawno, bo już w ostatniej, w trzydziestej pierwszej kolejce, który awansował, czyli Arkę Gdynia. Arka swój mecz teraz grała z Płockiem. Wiadomo, Wisła walczy o to, aby Płocka Wisła oczywiście walczy o to, aby utrzymać tą <clears throat> trzecią pozycję tutaj w tabeli. To się udało, wygrała ona u siebie z Arką jeden zero. Wściekły po tym meczu był trener Szwagra, Szwarga, co może nawet wskazywać zachowanie trenera, kiedy zmienił od razu do przerwy trzech zawodników swojej drużyny, ponieważ stwierdził, że nie angażują się na tyle mocno, aby, aby dalej grać w tym spotkaniu. A więc, moi drodzy, tak to tak pokrótce. No i cóż, Arkę mamy już w P K O Ekstraklasie. Tutaj się nic nie zmieni, bez względu na wyniki, jakie osiągnie klub z Gdyni. Arka ma ten awans przyklepany, nie jest w stanie jej nikt dogonić. Jeśli chodzi o drugi zespół, czyli o Bruk-Bet Nieciecza, drużyna z Niecieczy teoretycznie ma tych punktów sześćdziesiąt pięć, czyli trzy punkty straty do Gdyni i pięć przewagi nad Płockiem. Tu jeszcze teoretycznie mogłaby nastąpić zmiana. Jeżeli Bruk-Bet przegrałby dwa następne mecze, oczywiście Wisła by te dwa wygrała, to drużyna z Płocka wyprzedzi zespół, zespół z Niecieczy. Oczywiście myślę, że tak nie będzie, ale jest, jest jeszcze matematyczna szansa na tą wymianę. Co do drużyn, które walczą o jeszcze o tą fazę <clears throat> tutaj, <clears throat> przepraszam, o co do drużyn, które walczą o fazę barażową, to na pewno tej, tutaj zobaczymy Wisłę Płock, Miedź Legnica, Wisłę Kraków i najprawdopodobniej, mówię najprawdopodobniej, Polonię Warszawa, ponieważ no, jest jeszcze siódmy Górnik Łęczna, który traci sześć oczek. Też wątpię, żeby Łęcznianie w obecnej formie ze swoimi kłopotami przeskoczyli zespół z Warszawy, ale zawsze taka możliwość oczywiście istnieje. Także tu może być jeszcze zmiana, tym bardziej, że Górnik Łęczna ma lepszy bilans bramkowy, więc jest prawdopodobieństwo przeskoczenia, ale myślę, że tutaj będzie ciężko. Siódmy jest G K S Tychy i Tyszanie tutaj raczej po tą porażką z krakowską Wisłą sobie ten, ten baraż po prostu w tym momencie już zawalili. Witam.
Także tak to by wyglądało. Jaki będzie, jaki będzie układ par? Oczywiście tego ciężko jest nam dzisiaj przewidzieć. Na dzień dzisiejszy oczywiście, patrząc po meczach rozegranych, baraże wyglądałyby następująco. Płocczanie podejmowaliby u siebie Polonię Warszawa w pierwszym półfinale, w drugim półfinale znalazłyby się kluby Miedzi Legnica i Wisły Kraków. Oceniając też siłę drużyn tutaj, <clears throat> nie wiem jak dla Was, które drużyny tu są najmocniejsze. Wydaje mi się, że z tej czwórki na razie przynajmniej, mówię na razie, na razie najsłabiej prezentuje się Miedź Legnica. Dobry skład oczywiście wiadomo, bardzo wartościowy ma krakowska Wisła, ale Wisła Płock i Polonia Warszawa to drużyny, które zespołowo myślę mają tutaj też duże szanse też w tych barażach, bo oba kluby grają bardzo dobrze. Troszeczkę ostatnio też trener z Płocka pozmieniał pewne, pewne schematy gry. Przestawił na przykład Łukasza Sekulskiego na lewą stronę, co przynosi wymierne korzyści drużynie z Płocka. Więc tutaj no, są <clears throat> na pewno drużyną mocną. No, Legniczanie ostatnio oczywiście tą formą tak naprawdę nie zachwycają, grają w kratkę, coś tam punktują, można powiedzieć. Na pięć ostatnich spotkań Miedź tutaj dwukrotnie zremisowała, raz przegrała, dwukrotnie wygrała. No taka, tak po prostu mówię, no takie te punkty gdzieś tam ciułane są przez drużynę Miedzianki, ale nie wygląda to jakoś specjalnie dobrze i wydaje mi się, że to jest taka teoretycznie, oczywiście teoretycznie najsłabsza drużyna, ale też jak wiemy, baraże to jest zupełnie inna bajka. To jest też jeden mecz, to jest po prostu też dyspozycja dnia w danym momencie. To też jeszcze jest oczywiście trzy tygodnie, prawda, do tego momentu, bo jeszcze trzeba zagrać dwa mecze ligowe i przez trzy tygodnie, wiecie, czasami w futbolu to jest dużo. Może się dużo zmienić. Także oczywiście wyniki Miedzi nie zachwycają na dzień dzisiejszy, ale, ale wcale nie musi być tutaj aż tak słabo, jeśli będzie chodzi, jeśli chodzi oczywiście o grę w barażach. Też, wiecie, może być przetasowanie, jeżeli chodzi w tej czwórce barażowej. To znaczy uważam, że Wisła Płock raczej Bruk-Betu nie dogoni, chociaż tego wykluczyć oczywiście matematycznie jeszcze nie możemy, to myślę, że tutaj pomiędzy, w tej trójce, czyli w tym momencie czwarta jest Miedź, piąta Wisła Kraków i szósta Polonia Warszawa. Myślę, że tu jeszcze może się coś pozmieniać, a dlatego tak sądzę, że po prostu Wisła Kraków i Polonia Warszawa wydają mi się w tym momencie zespołami, które mogą wypchnąć Legniczan z czwartego miejsca i wiadomo, Miedź nie wyleci poza baraże, bo to jest już aktualnie niemożliwe, ale Płocczanie mogą po prostu, myślę, że te dwa kluby, czyli Krakowska Wisła i Polonia Warszawa, są w stanie wypchnąć zespół Miedzi na miejsce szóste, ale to tego dowiemy się oczywiście za, za dwa tygodnie po, po rozegraniu wszystkich spotkań. Co do tych drużyn, które walczą jeszcze o utrzymanie, to tak naprawdę została nam już tylko Pogoń Siedlce, która jeszcze matematycznie może się utrzymać, ponieważ Pogoń traci tylko dwa oczka do, do zespołu Kotwicy Kołobrzeg i do czternastego Chrobrego, Chrobrego Głogów traci oczek trzy, więc tutaj jeszcze Sielczanie ostatniego słowa nie powiedzieli. Też Pogoń Siedlce nie gra jakoś źle ostatnio, bo mamy tutaj ostatnie, w ostatnich trzech spotkaniach zwłaszcza Pogoń raz remis, remisowała, dwukrotnie wygrała, a gdybyśmy wzięli pięć spotkań pod lupę, to drużyna Pogoni Siedlce ma cztery wygrane, a więc na, naprawdę Pogoń jeszcze wciąż walczy, jest klubem, który może się utrzymać, ma trzy zwycięstwa w pięciu meczach, jeden remis, jedną porażkę. Myślę, że kluby takie jak Stal Stalowa Wola, no a przede wszystkim Poznańska Warta, która spada rok po roku, tu się już nic, nic nie zmieni na korzyść tych drużyn. Nie ma absolutnie nadziei żadnych. Obydwa kluby znajdą się oczywiście w Betclic drugiej lidze. Tutaj, wiecie, Warta Poznań jak spadała z P K O Ekstraklasy, tak w ostatniej kolejce straciła to miejsce, które dawało jej wtedy utrzymanie. Wydawało się, że poznaniacy sobie tutaj poradzą, jednak tutaj dużo błędów popełniono, dużo zamieszania i no, ten klub naprawdę spisuje się tragicznie. Pięć, pięć ostatnich spotkań, znaczy tych spotkań jest więcej, ale biorąc pod uwagę tylko te pięć ostatnich spotkań, to wszystko jest przegrane, a więc będziemy się żegnać raczej z Wartą tutaj, <clears throat> tutaj bez żalu. Myślę, że drużyna, że więcej nawet zrobiły drużyny Stalowej Woli czy Pogoni Siedlce niż zespół, oczywiście drużyna niż drużyna poznańskiej Warty, aby się w tej lidze utrzymać. Także myślę, że po prostu tutaj no, popełniono zbyt dużo błędów, też gra w kółko na, na obcym stadionie, prawda, bo też powiedzmy sobie szczerze, miasto Poznań niespecjalnie, niespecjalnie jakoś Warcie tutaj pomagało też, no ale, ale struktury tutaj, struktury tego klubu według mnie potrzebują oni wiele, wiele rzeczy naprawić. Być może uda im się to w Betclic drugiej lidze. Co do Kotwicy Kołobrzeg, to jeszcze też trzeba się, nie wiadomo jak to się tutaj skończy, bo tutaj cały czas jest podobnie jak z P K O Ekstraklasie. Cały czas jest dylemat, czy Pogoń będzie, przepraszam, czy Kotwica, jeżeli utrzyma się futbolowo, to znaczy na boisku, czy Kotwica będzie w stanie tutaj utrzymać się też licencyjnie. Są zadłużenia, więc naprawdę też ta sytuacja w Kołobrzegu na Pomorzu nie jest zbyt ciekawa. Następna kolejka, wiecie, na następnej kolejce Kotwica, bo spróbujmy zobaczyć, z kim będzie grała. A więc Kotwica zagra w tej kolejce przyszłej z Pogonią Siedlce i to może być bardzo ważny mecz dla obydwu zespołów. Jeżeli Siedlczanie wygrają lub zremisują, wciąż jeszcze będą w walce o, o to, aby utrzymać się w Betclic pierwszej lidze. No, porażka oczywiście by tę im nadzieję w sumie prawie odebrała, bo musieliby wtedy liczyć na dwie porażki Chrobrego Głogów, co oczywiście jest możliwe, ale niekoniecznie się wydarzyć musi. I też wiecie, gdybym tak miał, wiadomo, to jeszcze jest czas na podsumowania ogólnie, ale chciałbym też tutaj Stal Rzeszów mnie zaciekawiła po fajnym początku, gdzie nawet, gdzie często i gęsto chwaliłem tą drużynę z Rzeszowa, że grają tymi młodzieżowcami, że fajnie się prezentują. Ostatnio też złapała ta drużyna dołek, osiem porażek, jeden remis. Nie wygląda to dobrze. W Rzeszowie oczywiście nie wiemy, nie wiem, czy jak będzie wyglądała ta drużyna w przyszłym sezonie, bo to, że się utrzyma, to jest bankowe i w którą stronę będą chciały pójść władze tego klubu. Czy nadal będą tak chętnie stawa-, stawiali na młodzież, czy jednak zmienią swoją wizję i nie wiem, zwolnią trenera zamiast graczy ze swojej szkółki którą biorą, którzy do tej pory tu grają, czyli ci młodzi chłopcy, czy nie pójdą po prostu bardziej w stronę tego, że jednak tutaj będzie potrzeba przebudowa, że będzie tu jednak potrzebna większa przebudowa składu. No zobaczymy. Wiecie, to, ten projekt, bo tu już można mówić o projekcie, trwa dwa lata i według mnie no raz Stal była, przecież też walczyła o, o w barażach, nie udało się awansować, prawda? Myślę, że aż no, na P K O Ekstraklasy to jest zespół za słaby, ale też mam tak, myślę, że fajnie by było kontynuować ten rozwój z młodzieżą, bo po pierwsze ci młodzi zawodnicy, dla nich jest to duża motywacja, że oni mogą grać w tej Betclic pierwszej lidze. Można wypromować ten zespół, tych młodych chłopaków i dodatkowo też z tego zbierać profity, bo myślę, że na pewno z Rzeszowa znowu ktoś tam odejdzie. No cóż, nie będę też tego live'a jakoś specjalnie przedłużał dzisiaj. Tak jak mówię, no miał być ze mną tutaj, miał być tutaj ze mną mój kolega Filip, no ale nie udało się. Cóż, jeszcze może powróćmy na chwileczkę do góry tabeli, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo też interesujące. Tak jak już tu wspomniałem, na razie w tej naj, najfajniej, naj, w dobrej formie jest zespół z Płocka, za czym też widać wyniki, nie źle sobie radzi krakowska Wisła. Ostatnio troszkę wyhamowała Polonia, ale też nie na tyle, aby spać. Jak będzie, zobaczymy. Niektórzy zastanawiają się w Warszawie przy Konwiktorskiej, czy Łukasz Zjawiński opuści warszawską Polonię. Słuchy są różne, że Zjawiński może zostać, czy że Zjawiński może odejść do któregoś z klubów P K O Ekstraklasy. Czy Łukasz Zjawiński jest gotowy na takie wyzwanie? Oczywiście tu na poziomie Betclic pierwszej ligi radził sobie świetnie. Ja pamiętam Łukasza Zjawińskiego P K O Ekstraklasie i tam jakoś niespecjalnie mu, mu szło, ale myślę, że w jakimś klubie mógłby, mógłby pełnić, mógłby, mógłby się załapać. No zobaczymy. No ale to śpiewka przyszłości, tym bardziej, że jeszcze jak wiemy, Polonia też może do tej P K O Ekstraklasy awansować, więc czarne koszule i tak zrobiły według mnie po, Patrząc na przykład na początek sezonu, to zrobiły mega progres, no i są w naprawdę w świetnym, w świetnej sytuacji, że w ogóle grają, że będą grały w barażach, no bo musiałoby się tak wydarzyć, że Polonia musiałaby te dwa, dwa mecze przegrać, tak jak już nadmieniałem, a Łęczna musiałaby wygrać i wtedy Łęczna teoretycznie ma szansę, bo przy lepszym właśnie przy lepszym stosunku meczy bezpośrednich Górnik by awansował, ale myślę, że to jest mało prawdopodobne. Także, moi drodzy, nie będę tego live'a na siłę przedłużał. Nie, nie widzę też tutaj jakichś specjalnie pytań od Was. Ja dziękuję Wam za uwagę. Zawsze możecie obejrzeć sobie ten, ten filmik z otworzenia. Ja zapraszam Was na inne, na inne programy tutaj na kanale Marco Polska Piłka. Mam nadzieję, że niedługo pojawi się tutaj z nami Robert Malcharczyk z Odra Opole News, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Mam nadzieję też, że i Filip następnym razem będzie mógł tutaj z nami się pojawić. Dziękuję Wam za wszystkie suby. Naprawdę nie spodziewałem się, moi drodzy, że tak fajnie się ten kanał będzie rozwijał. On jest tworzony z pasji do futbolu. Ja zapraszam Was też oczywiście na moją stronę facebookową, którą możecie znaleźć, czyli Strefa Ligi. Tam też piszę artykuły, czy tam próbuję pisać, być może dla Was będzie to ciekawe. Tam też piszę różne ciekawostki związane czy z Betclic pierwszą ligą, czy też z P K O Ekstraklasą, bo na tych dwóch poziomach rozgrywkowych się skupiam. Jeszcze chciałbym dodać tylko to, że dzisiaj też pracowała komisja licencyjna, no i komisja licencyjna przyznała już licencję Beniaminkom, obojętnie kto, by, kto będzie tym trzecim Beniaminkiem, bo myślę, że Arka i Bruk-Bet, oni, one już mają przyznane licencje na grę w przyszłym sezonie w P K O Ekstraklasie, tak samo jak i cała reszta drużyn, która jeszcze będzie walczyła w barażach. I też komisja licencyjna wróci, też przyznała licencję drużynom, które są w tym momencie w Betclic drugiej lidze, czyli Polonii Grodzisk Mazowiecki, Polonii Bytom, no bo te dwa kluby no najprawdopodobniej za, na przyszły sezon zobaczymy jako, jako zespoły Betclic pierwszej ligi. Oczywiście tam jeszcze dojdzie nam trzeci, trzecia drużyna, kto to będzie, o tym się przekonamy po barażach Betclic drugiej lidze. A więc w każdym razie te zespoły, które są w tym momencie z możliwością awansu, wszystkie te licencje mają poprzyznawane. Ja jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za uwagę.
I chciałbym zakończyć ten program już. I tak jak mówię, dawajcie subiki, dawajcie lajki, podzielcie się swoimi opiniami pod tym materiałem. Zawsze ciekawie jest, jak dzieli, dzielę się z wami tymi opiniami i wy dzielicie się ze mną. Nie musimy się we wszystkim oczywiście, moi drodzy, zgadzać, bo to jest piłka i, i, i to jest dla mnie, dla mnie normalne. Myślę, że zrobimy taki program podsumowujący całkowicie już i Ekstraklasę, i zrobię program na pewno podsumowujący, ale to już po barażach, gdzie będzie już wszystko wiadomo, podsumowujący rozgrywki Betclic pierwszej ligi. Być może będę miał tam w tych programach gości. Na pewno moim tutaj takim planem jest też zrobienie jeszcze raz z panem Przemkiem z Białegostoku program, ponieważ pan Przemek bardzo dobrze zna się na tych licencyjnych sprawach i chciałbym właśnie zrobić program o tych licencjach, bo to naprawdę tak wygląda na razie, że te licencje są tak dawane tym klubom nieraz na, na wyrost po prostu. I jeszcze widzicie, jak już wróciłem do tego tematu, już miałem kończyć, ale jeszcze się ten temat mi tak przewinął, to, moi drodzy, Lechia Gdańsk i Komisja Licencyjna Ekstraklasy zasiadły ponoć dzisiaj do, do rozmów, bo oczywiście teraz, żeby was, nie chciałbym się pomylić, ale chyba Lechia, Lechia ma chyba do piątku spłacić wszystkich zawodników, wszystkich, wszystkie, wszystkich zawodników, czyli wszystkie zadłużenia wobec zawodników i ponoć na ten temat właśnie dzisiaj odbyło się to spotkanie pomiędzy działaczami Lechii i, i właśnie działaczami Ligi P K O Ekstraklasy, tutaj właśnie tej komisji licencyjnej. Nie wiem, jak się zakończyło, bo muszę dopiero podzwonić, dowiedzieć się. No ale pewno pójdą, pewnie pójdą sobie <laughs> po prostu na ugodę, na drugi. Także tak jak mówię, dziękuję Wam. Na pewno jeszcze pojawi się program już podsumowujący Ekstraklasę. Być może uda mi się kogoś zaprosić, jakiegoś fajnego, ciekawego gościa. Na pewno będę też robił program podsumowujący Betclic pierwszą ligę, ale to już po zakończeniu całkowitym, czyli łącznie z barażami.